Dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj znowu Minecraft, ostatnio Bosyska, więc dzisiaj mamy Minecrafta. Myślę, że taki balans właśnie możemy zachować, żeby raz na jakiś czas pojawiały się odcinki z tych gier. No i zanim zaczniemy, naprawdę prosiłbym was o zostawienie jakichś swoich sugestii, jakiegoś komentarza. A propos... Oj, nie chciałem tego zrobić, chciałem trochę ściszyć muzykę. Myślę, że tak 15%. I to do 40%. Waszych sugestii na temat naszej serii. Co tu powinienem zrobić, co tu powinienem dodać. Więc no. Dzisiaj zająłbym się generalnie dekorowaniem mojego domku. To jest, mi się wydaje, że główny temat. Po pierwsze, w środku nic nie ma. Na zewnątrz też nic nie ma. Więc myślę, że to jest coś, co bym dzisiaj zrobił. Więc po pierwsze, może wejdźmy sobie do tego domku. I teraz tak, na pewno chciałbym mieć crafting tutaj. I zrobiłbym, no parę skrzyneczek bym zrobił. Postawiłbym je może tutaj. Tu jest dobre miejsce na nie. I poodkładał tu właśnie jakieś takie trochę useless rzeczy. No, takie tutaj właśnie, które nie są w tym momencie potrzebne. Więc dobra, to mamy ogarnięte już. Trzeba byłoby jeszcze przenieść rzeczy z tamtego domku, więc możemy przejść szybko. Ale generalnie tego to bym nie niszczył, wiecie, jakby niech to tak zostanie tutaj. Możemy po prostu przenieść sobie to. Możemy po prostu podmienić łóżko. No w razie czego, niech to tak już zostanie, nie ma co tego niszczyć. Weźmy sobie tylko nasze łóżko. I dobra, i myślę, że je możemy postawić, załóżmy tutaj. Nie chcę robić drugiego piętra, bo tu po prostu będzie za mało miejsca trochę. Też możemy odkładać te wszystkie itemki, które mieliśmy tam i nie mamy ich tutaj po prostu. I myślę, że jakieś pochodnie też tutaj by się przydały, nie ukrywam. Powiedzmy, że na przykład jakaś pochodnia tutaj, tutaj też. I możemy też na przykład tutaj nad drzwiami zrobić. Dobra, zróbmy teraz tak. Weźmy sobie schodka, zróbmy. Mamy schodki takie świerkowe? Nie mamy. Dobra, i tu bym postawił jakby taką lampkę. Niechaj to tak stoi tutaj. Mamy jasno. I na pewno trzeba byłoby iść pokopać trochę Trochę tutaj kobla i drewna. Więc myślę, że ja to zrobię, zbiorę wszystkie tutaj potrzebne materiały na to i zobaczymy się po prostu po cięciu. Już pozbierałem trochę itemków, tak to nazywa w kamera. <laughs> Ale i mam trochę drewna, mam trochę kwiatków, mam trochę nasion, mam też trochę kobla i gravela, ponieważ chciałbym zrobić ścieżkę do tej góry naszej. Ale może zacznijmy sobie od takiego ogródka małego, więc co na pewno trzeba byłoby zrobić po pierwsze, zanim to jeszcze patyki z tego drewna. I teraz z świerkowego myślę, że tak możemy sobie zrobić. Zróbmy sobie płotki. Właśnie wystarczy. Myślę, że możemy jeszcze sobie zrobić tak z dwie furtki. Dobra. Już się zbliża noc, ale myślę, że możemy jeszcze chwilę tutaj wokół naszego domku popracować. Okej, mam dirta jakiegoś mam. Więc zróbmy tak. Tutaj bym może zrobił jeszcze jedno wejście, ale to spokojnie, nie śpieszy się nam. Jedno wejście na pewno przed tym. Tu. Tak, zróbmy to tutaj. Ok, i myślę, że możemy taki płotek tutaj zrobić. Dobra. Hop, hop. Ok. Jeszcze weźmy sobie siekierę do ręki. No i tutaj bym to wejście zrobił. Myślę, że to jest dobry tutaj, dobre miejsce na to. A teraz możemy iść się przespać. Dodałem też takie płytki naciskowe przy wejściach, żeby się łatwiej wchodziło. Nie robię ich z dwóch stron, bo by mi po prostu moby wchodziły do domu, jakby ktoś się pytał. Ok, weźmy sobie, tutaj gdzieś mam żelazo. O, mam 8 żelaza właśnie. Bo byłem pokopać trochę kobla po prostu, nie? Ja stąd to mam. Możemy sobie zrobić wiadro, myślę. I musimy teraz tak. Tutaj przydałoby się water. No po prostu, wiesz, woda by się tu przydała. Mam taki plan, żeby tutaj się woda przydała. Nie mamy motyki, trzeba byłoby zrobić motykę. Strasznie brakuje achievementów jakby. Mam wrażenie, że brakuje mi po prostu achievementów. Szkoda, że nie ma ich na tym emulatorze. Wiem, że na jakichś innych są, ale ja innych nie ogarniam. Więc no. Postawmy sobie te nasionka.
Postawmy je sobie tutaj. Dobra, tutaj możemy dodać jakieś kwiatki, myślę. Na przykład coś takiego. Dobra. No i wokół generalnie porozsadzać gdzieś tutaj te kwiatki. Mam jeszcze takie żółte. No może tego kwiatka tutaj nie. Ale w sumie to wyszło całkiem spoko. A tutaj bym jeszcze wziął to i zrobił takie leżaczki. Tylko potrzebuję... Oj. Ja bym chciał... O, to bym chciał właśnie. Pół płytki albo pół bloki, ale wiem, tak jak wszyscy mówią pół bloki, znaczy pół płytki. Więc... No, tu niech będą takie leżaczki właśnie. Ewentualnie możemy je uciąć o jedno i zrobić tu... Zrobić tu taki stolik. Tylko to będzie słabo wyglądać, może nie. Może nie tu, tylko na przykład... Może tutaj przy tych kwiatkach. To byłby nie najgorszy pomysł. Weźmy sobie tutaj, tam muszę niestety wyburzyć. I musimy zrobić sobie to. O właśnie. Dobra, mamy to ogarnięte. Więc to na pewno co chciałem zrobić. I co chciałem zrobić też to ścieżkę tam. I ją bym sobie zrobił z gravela. Więc weźmy sobie gravel, łopatę. I możemy coś tutaj pokombinować. Tu jest gdzieś wyjście, co nie? No właśnie. Ona docelowo byłaby sobie na trzy, że tak to nazwę, trzy bloki szerokości, ale nie wiem, czy ja tyle gravela po prostu będę miał. Zobaczymy. Dobra, zróbmy sobie tutaj taką ścieżkę. Nie musi być jakaś super równa, w końcu tu są góry. Myślę, że to się mija z celem trochę. Na siłę równania tej ścieżki. Dobra, zniszczmy to i teraz myślę, że... Chociaż wiecie co? Zrobiłbym jednak tak, że to tak.
Bo tutaj trzeba byłoby nie to, tylko to postawić. Żeby tak się ładnie wchodziło. A tak to myślę, że ogólnie możemy zrobić tak po prostu, że trzeba będzie skakać. Nie mam tyle czasu i bloków. Znaczy bloków nie mam tyle, żeby... I miejsca przede wszystkim nie ma tyle, żeby to zrobić, tak? Chodź. Zbugowałem grę trochę, ale dobra. Dobra, to postawimy sobie to tutaj, to tu. Co to wiecie, ta akurat ścieżka może być na jeden blok szerokości, ale co jeszcze chciałem zrobić, to... Gdzie są piece moje? Tutaj, dobra. Myślę, że tyle nam wystarczy tego w stone'a. Niektórzy może już wiedzą, niektórzy nie. Nie wiem, czy domyślacie, zależy jak robiliście ścieżki, jak byliście mali, ale ja generalnie używałem tego, pamiętam, dosyć często, właśnie w taki oto sposób, że wokół tej ścieżki z gravela taki tutaj kamień stawiałem. Ostatnio to w ogóle zapomniałem, ale to naprawdę dobrze wygląda. Podoba mi się to całkiem. Więc trzeba też tutaj przekopać wokół tego i postawiać te półpłytki. Więc myślę, że ja zrobię cięcie i będę się z wami widział znowu po cięciu. Kończyłem tą ścieżkę. Mi się wydaje, że wyszło całkiem nieźle. No i ten domek już zaczyna naprawdę wyglądać coraz to lepiej. Zastanawiam się też, co tutaj na przykład postawić. Tutaj, o. No myślę, że coś by się tutaj przydało postawić. Może... No nie będę zapeszał po prostu. Nie będę też zapeszał, może nie będę się śpieszył, nie ma co. Naprawdę fajny ogródek wyszedł. Myślę, że ewentualnie mam pomysł jednak. Znalazłem pomysł. Jakbyśmy zrobili coś takiego, że wzięlibyśmy wodę i zrobili po prostu jakiś mały mostek, no to by było całkiem śmieszne. Może jakieś takie urozmaicenie. Niech coś się też zawsze będzie działo wokół domku. Ale relaksująca jest ta muzyka. W ogóle ta gra jest strasznie relaksująca. Jeżeli naprawdę macie możliwość sobie pogrania w starą wersję Minecrafta, to wam naprawdę to polecam. Okej, zróbmy coś takiego. Dobra, no myślę, że śmiesznie wyszło. Dobra, no może tutaj stać, może coś z tym zrobię. Nie wiem, słuchajcie. Czy to niszczyć, czy nie? Napiszcie w komentarzu, jeżeli w ogóle dotrwaliście do tego momentu. A to było tak naprawdę na tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Bardzo byłbym też wdzięczny za jakąś łapkę w górę albo subskrypcję. Naprawdę pomaga mi to. I oczywiście znowu powtórzę się, ale czekam na wasze propozycje, na jakieś wasze komentarze w sprawie, co tu zbudować, jak to coś lepiej zbudować, jakieś wasze tipy, może coś się po prostu więcej w to grać, coś lepsi ode mnie. A to by było na tyle. Do usłyszenia. Cześć.